Drugi dzień naszego gdańskiego zimowego urlopu. Idziemy do zoo, zobaczymy, czy w ogóle będą jakieś zwierzęta, bo jak jest tak zimno, to są pochowane. Ale to zoo jest tak duże i tak długo się po nim chodzi, że my i tak z dzieciaczkami całego nie przejdziemy. Także zaczynamy od najciekawszego według mnie punktu, czyli od małp. Panie przewodniku, jaki plan na zoo? Bo
Plan na zoo jest taki, żeby dzieciom pokazać zwierzęta, bo taka jest rola ojca, żeby wprowadzać dzieci w świat i pokazywać to, co godne szacunku, ważne i piękne.
o matko, miał być taki lekki vlog urlopowy, a mój mąż filozof tu się <laughs> od razu na poważnie. A mi chodziło o to, gdzie idziemy, bo mówiłam, że do małp, ale plany się zmieniły.
Tak, bo dzieci zobaczyły żyrafę na obrazku i postanowiły ją zobaczyć. A czy ktoś chce zobaczyć fokę? Bo jak już jesteśmy, to foki na pewno się nie schowały w zimie. Nie, chodź.
Są plusy i minusy jeżdżenia zimą do zoo. Plusem jest to, że jest mało ludzi i łatwiej jest nad dzieciaczkami zapanować, a minusem jest to, że y, wózkownia jest zamknięta. No ale dobra, mamy jeden wózek, jakoś sobie poradzimy. Wiecie, zimą w zoo jest, znaczy widać mniej zwierząt, ale za to jesteśmy tutaj, wiecie, sami w, nie wybiegu, w pawilonie dla żółwi oraz hipopotamów i na przykład nigdy tak bliska nie widziałam hipopotama, a tutaj proszę bardzo sobie jest, bo zwykle one są na tych wybiegach, yy, no, jak to się mówi, zewnętrznych.
W pawilonie. No daleko, tak, biegają.
Właśnie, a tu jest całkiem inaczej. No i naprawdę można sobie swobodnie oglądać i nagrywać.
Tu tak, gdyby nie szyba,
Dzień doberek, surykatki. Ale zobaczcie, co one tu jeszcze mają.
to ładnie jest.
Klocki i żyrafa.
I jak tam, Janek, zoo w zimie, tak czy nie?
Jak najbardziej tak. Mało ludzi, dzieci mogą się wyhasać. Tylko też zwierząt mało, ale z taką gromadką maluchów to i tak wszystkich nie, nie zwiedzimy, więc punktowo tylko.
Ale no właśnie. I tak się całego nie zwiedzi. Ja bym nawet powiedziała, że z dziećmi takimi do trzech lat to nawet lepiej wcześniej i takimi, które już są chodzące, wcześniej, lepiej w zimę, no bo jest po prostu mniej osób. No wiadomo, minus jest, jest, bo jest zimno, ale to się wszystko da. Natomiast restauracja, w której byliśmy, no tak wiecie, strasznie rozczarowała, tak trzy na dziesięć bym powiedziała. Bo z jednej strony, jeśli z dzieciaczkami, to tak, jest fotel do karmienia, także mamy karmiące, jest pokój, jest fotel, jest przebierak. Rozlewają zupę na dwie porcje, pani sama zaproponowała, czy tak chcemy, zupy są w takich e, miseczkach dla dzieci.
Łapiesz mnie.
Natomiast no, nie jest dobre jedzenie, takie my trafiliśmy, tak, no nie wiem, zupa taka jak z koncentratu pomidorowa, a ramen bardziej powinien nazywać się mm, rosołem w stylu japońskim, czy coś takiego. No i wiecie, pobrudziła nam się karta dań, taka, <laughs> taka drukowana, zwykła na grubszym papierze. No i tam pani troszkę wzdychała, ale no mógł być to jednorazowy przypadek, natomiast no tak, jeśli byłaby inna otwarta, to następnym razem poszłabym do innej. Ile zwiedziliśmy?
Zaraz włączę. Byliśmy przy pingwinach, przy fokach, przy hipopotamach, dalej żyrafy, ale w pawilonie, czyli tu.
Żyrafy.
W tą część w ogóle nie szliśmy, tutaj też nie. Natomiast drugą poszliśmy do małp, tu i tu. No i w zasadzie wszystko.
To wszystko. Także no nie jest źle. No jestem po prostu zdumiona, że zoo w zimę tak mi się spodobało. Chyba nawet lepiej niż w lato, jeśli chodzi o zwiedzanie z dzieciaczkami i w ogóle, bo po prostu bardziej można się tym zwierzętom przyjrzeć. No wiadomo, wszystkich się nie zobaczy, ale naprawdę było super. I w ogóle tanie bilety, bo dorośli wchodzili po dwadzieścia złotych, a dzieciaczki po piętnaście od trzech lat wzwyż, a reszta za darmo.